Dzisiaj przeczytałam, że jeżeli na filmiku mieści się za sobą takie jednolite, kolorowe tło, to potem można je wyciąć i wstawić sobie coś innego zamiast. No więc postanowiłam spróbować i jeśli za mną widzicie nadal po prostu stary kredens i moją matę treningową, to oznacza, że eksperyment mi się nie udał. Tak czy owak, dzisiaj udało mi się znaleźć płaszczyznę porozumienia pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a Platformą Obywatelską. Jest nią interpretacja ilości 2 milionów obywatelek i obywateli. Na początku fakty. Więc 2 miliony to jest mniej więcej, trochę więcej niż 5% wszystkich obywateli tego kraju, których jest 38 milionów. 2 miliony to jest trochę więcej niż 6,5% 30 milionów uprawnionych do głosowania dorosłych. 2 miliony to też więcej niż 12% standardowo głosujących 16 milionów. A teraz 2 miliony 400 to również ilość rodzin, która w 2017 roku otrzymała pieniądze z programu 500+. Zarówno Prawo i Sprawiedliwość, jak i Platforma Obywatelska uważają, że jest to olbrzymia ilość, że jest to nieomalże całe społeczeństwo. Oczywiście występują tu pewne różnice, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość sądzi, że prawie całe społeczeństwo udało się im zbawić, natomiast Platforma Obywatelska uważa, że całe społeczeństwo udało się im zdemoralizować. No ale płaszczyzna tutaj do tego, żeby ze sobą współpracować, już jest. Kolejna liczba 2 milionów to 2 miliony osób, które identyfikują się jako osoby homo, bi czy transseksualne. Zarówno Prawo i Sprawiedliwość, jak i Platforma Obywatelska uważają, że jest to mniejszość nieznaczna, marginalna ilość osób. Oczywiście i tutaj jest pewna różnica, ponieważ PiS uważa, że to jest mniejszość, którą należy generalnie uciszyć, ponieważ demoralizuje innych. Platforma sądzi, że należy ją zlekceważyć. No ale w przyszłym Sejmie istnieje już taka możliwość, żeby razem współdziałać.